Krystian, w trakcie zjazdu lodziarzy będzie tutaj taki wyjątkowy ekspres. Na czym polega jego wyjątkowość?
Wyjątkowość polega na tym, że w tym urządzeniu mam zaparzać młynek, który ma 8-letnią gwarancję albo gwarancję na 200 tysięcy wydanych kaw. Że kawy przygotowane w tym urządzeniu mają zdecydowanie bliżej do ekspresów kolbowych niż ekspresów automatycznych. Ostatnim elementem jest to, że wyprodukowane jest w 100% w Europie, jest to holenderska produkcja z klasą energooszczędności A+ i w 97% wszystkie materiały użyte pochodzą z recyklingu.
To znaczy, że co, ktoś może sobie po prostu kupić taki ekspres u was, czy w jakiś sposób go wydzierżawić? Jak to wygląda?
Bezpośrednio u mnie nie, ja odpowiadam za markę Etna Coffee Technologies i buduję sieć dystrybucji w Polsce, więc jeśli ktoś miałby ochotę zostać dystrybutorem w Polsce bądź w krajach ościeżnych, zapraszamy do kontaktu. Więcej informacji mogą znaleźć bezpośrednio u Ciebie bądź na Twoim profilu.
W jaki sposób wygląda taka sieć dystrybucji i jak wygląda współpraca, bo mówiłeś coś wcześniej na temat miast.
Tak, więc aby zostać dystrybutorem, trzeba mieć przynajmniej jednego serwisanta, najlepiej wyspecjalizowany zespół. Wtedy takie urządzenia kupuje się bezpośrednio z fabryki w Holandii po odpowiednio niskich dystrybucyjnych cenach i następnie ma się pełne prawo do ich dalszej odsprzedaży na terenie Unii Europejskiej. Jeśli ma ktoś ochotę, może sprzedawać je również do Dubaju czy gdziekolwiek znajdzie klienta. Jako przedstawiciel, który swoją marką również odpowiada za reputację marki Etna, więc kwestia dystrybutorów jest niezwykle restrykcyjnie selekcjonowana.
W jaki sposób wygląda współpraca, bo mówiłeś coś o możliwości umieszczenia takiego czegoś właśnie w waszej sieci dystrybucyjnej chyba, tak?
Tak, również w oparciu o nasze urządzenia tworzymy sieć kawiarni samoobsługowych. Z takiej kawiarni samoobsługowej można skorzystać w wieloraki sposób. Jednym z tych elementów jest możliwość zakupu takiej kawiarni, ustawienia w swojej lodziarni bądź innym miejscu związanym z gastronomią, bądź w uniwersytecie, czy w jakichś miejscach użyteczności publicznej. Natomiast my gorąco zachęcamy do kontaktu z nami, abyśmy we własnym zakresie wstawili takie rozwiązanie, a następnie z osobą, która nam udzieli te 1 metra kwadratowego swojej przestrzeni, będziemy co miesiąc odprowadzać czynsz za ten metr kwadratowy.
Dzisiaj poświęciłeś jakąś godzinę na to, żeby przygotować tutaj cały ekspres do pracy. My będziemy pracować na kawie Mała Czarna. Z czego wynikało to? To nie jest tak, że po prostu podłączasz i wrzucasz sobie to wszystko do środka i to sobie będzie samodzielnie działało, skoro jest takie automatyczne?
Taka magia nie istnieje. Do takiej magii potrzebna jest osoba, która zna kawę, a przede wszystkim wie, jak z nią obcować. Następnie każda kawa to jest inny sposób parzenia, to jest inny stopień wypalenia takiej kawy, są to kawy single origin, czyli załóżmy 100% arabiki, są to różnego rodzaju blendy. Każda z tych elementów niezwykle charakterystycznych dla kawy ma ogromny wpływ na jej smak, więc dostosowanie urządzenia, jego temperatury, ilości gram, stopnia mielenia do dokładnie kawy, której używamy, jest elementem determinującym w ogóle odpowiedni smak kawy i odpowiednią współpracę z urządzeniem. Więc tak, każda kawa to około godziny kalibracji.
Co możesz powiedzieć na temat kawy Małej Czarna, bo mówiłeś bardzo ciekawe spostrzeżenia w trakcie.
Akurat lokalna palarnia Mała Czarna jest również naszym dystrybutorem, znamy się bardzo dobrze i ja niezwykle cenię ich kawy. Są to kawy wysokojakościowe. Kacper ma własną plantację w Brazylii. Tak mocny nacisk kładzie na kwestię jakości produktu, który dostarcza. My pracujemy na ich kawach, oni pracują na naszych ekspresach. Ja z niezwykle dużym entuzjazmem odwiedzam ich zawsze we Wrocławiu. Bardzo mocno rekomenduję również ich produkty. Szczerze zachęcam do picia tej kawy. I z tego, co zauważyłem, tak jak rozmawialiśmy, to jest kawa świeżo palona, to jest kawa ta dokładnie, której dzisiaj używamy, o średnim stopniu wypalenia, bliżej, można powiedzieć, lekkiego stopnia wypalenia, co przekłada się również na wagę tej kawy. Tak jak rozmawialiśmy, każda kalibracja przy użyciu kaw różnego rodzaju, urządzenie określa to na podstawie gramatury zmielonej kawy. Zazwyczaj jest to w okolicach 11 gram. To jest mocno świeża kawa, to jest kawa o dużej wilgotności i w dniu dzisiejszym ta kalibracja oparła się w granicach 18 gram. Czyli wpływa to faktycznie na esencjonalność, na świeżość tego smaku, na bardzo dobrą jakość.
Czyli tak na szybko, co będą mogli poczuć klienci, którzy będą przygotowywali sobie jutro kawę w trakcie zjazdu?
Będzie to na pewno kawa o lekkiej kwasowości, na pewno będzie to kawa o mocnym smaku wyczuwalnym, szczególnie w espresso, ale jest to również kawa, która będzie bardzo dobra do kaw mlecznych. Ze względu na to, że zazwyczaj urządzenia...
Kacprowi się to nie spodoba.
Kacper, uważam, że wybrał tę kawę specjalnie, aby złapać odpowiedni balans również dla entuzjastów kawy czarnej, jak i większego grona polskich.
On nie toleruje tych z mlecznej.
On jej pić nie musi, on dba o jakość, on dba o dostarczenie klientowi dokładnie takiego produktu, jaki klient oczekuje. Tym samym jest to duża sztuka, żeby zrobić odpowiednią kawę, która będzie grać zarówno z kawami czarnymi, jak i z kawami mlecznymi. Więc tę kawę bardzo, bardzo mocno doceniam.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.